Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym filmie wam powiem, dlaczego dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie jak dla mnie i dla większości po prostu innych osób najlepszym rokiem. Yy, więc po prostu w dzisiejszym odcinku wam powiem, dlaczego dwa tysiące dwudziesty piąty to będzie najlepszy rok na świecie. Yy, może będą inne lepsze roki, no ale zobaczymy. Yy, no i co? Myślę, że możemy przechodzić do odcinka i zanim zaczniemy, to subskrybujcie mój kanał, tak jak teraz widzicie na ekranie, tutaj na moim palcu jest, więc klikajcie, klikajcie przycisk subskrybuj, bo dobijamy do y, dwóch tysięcy subskrypcji, a mamy dopiero tysiąc dwieście siedemdziesiąt, więc bardzo dużo nam jeszcze brakuje. No to klikacie w przycisk subskrybuj, a ja myślę, że mogę w sumie przechodzić do odcinka. Więc co? Przechodzę, no i, no i już zaczynamy. Okej, więc jako pierwsza rzecz chciałbym wam powiedzieć, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pojawił się aż, aż cztery nowe popularne gry, czy to na komputery, czy na PlayStation po prostu pięć, czy na konsolę. Właśnie pojawią się cztery najpopularniejsze gry wideo, które po prostu, jak oglądają to fani tych gier, to na pewno będzie wiedzieć, o co chodzi. Dlatego właśnie dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest najlepszy. Jeżeli chodzi o gry, to na przykład w tym wchodzi, no to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli kolejnym jaki będzie, czyli za rok, generalnie na początku gra wideo, która ma powstać jako pierwsza, będzie to dobrze wam znane G T A sześć, które nieraz zostało umieszczone przez kogoś właśnie w internecie. I rzecz polega na tym, że G T A sześć będzie bardzo się różniło od G T A pięć. I jak będzie G T A sześć, to wam powiem od razu dokładną cenę tych gier. Generalnie G T A sześć, tak jak teraz tutaj widzicie, będzie ogólnie kosztowało sześćset trzydzieści złotych. Ale to nie jest najdroższa gra, ponieważ najdroższa gra na świecie kosztuje, uwaga, słuchajcie, najdroższa gra na świecie. Wiecie, ile kosztuje najdroższa gra na świecie? Ona kosztuje dziesięć tysięcy złotych i to jest jakaś głupia gra, głupia, powiem szczerze, głupia gra. No ale dobra, ym, po prostu taka, nieważne, dobra. G T A sześć, które będzie kosztowało od samego początku sześćset czterdzieści złotych. Więc obecnie, no, przebija internet, ale jak się chwilę poczekam, z trzy lata na przykład, no to już będzie kosztowała powiedzmy z dwieście czy sto złotych. Tak jak G T A pięć, kiedyś, yy, w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale G T A pięć w samym, w jednym dniu, w dniu premiery swojej, czyli w dwa tysiące trzynastym roku, kosztowało Aż, słuchajcie, to was zdziwi, kosztowała aż trzysta milionów złotych i obecnie była przez jeden dzień najdroższą grą na świecie. Ale generalnie G T A sześć na samym początku będzie dostępna na konsolę PlayStation pięć, co na pewno sobie kupię, na Xboxa Series X S, a po dwóch latach od premiery, czyli w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, będzie to na komputery. Tak więc myślę, że naprawdę warto sobie taką grę też kupić. Okej, jako druga gra, e, <clears throat> to chciałem wam powiedzieć, że jako druga gra będzie to Wiedźmin cztery. Większość osób no, zna w sumie Wiedźmina, to jest polska gra. Był Wiedźmin trzy, który powstał a, a, aktualnie w dwa tysiące siedemnastym roku, ale jako druga giereczka będzie to, słuchajcie, Wiedźmin cztery, które od samej premiery będzie generalnie kosztował tak chyba z dwieście albo trzysta siedemdziesiąt złotych, jakoś tak. Nie wiem, czy sobie kupować Wiedźmina, nie za bardzo lubię, ale G T A sześć na pewno kupię. Nawet jeżeli ma kosztować sześćset pięćdziesiąt złotych, to za rok sobie kupię. Jeżeli oczywiście wyjdzie, to G T A sześć ma wyjść pod koniec marca. Ale jeżeli chodzi o Wiedźmin cztery, nie wiem kiedy wychodzi, ale wiem ile będzie kosztował, to jakoś trzysta siedemdziesiąt złotych od samej dniu premiery. No i tak, fani Wiedźmina na pewno go kupią. Na samym początku tak samo jak G T A sześć będzie dostępna na konsolę PlayStation pięć i Xbox Series X S, a po dwóch latach premiery w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku na komputery. Tak więc myślę, że wszystko dobrze wytłumaczyłem. Więc jako trzecia gierka, teraz lecimy do trzeciej giereczki. Jako trzecia gra, słuchajcie, będzie to gra Simsy pięć. Wyjdą to Simsy pięć, słuchajcie. Tak, wyjdą to Simsy pięć. Nie za bardzo lubię Simsy i powrócą tryb kooperacji, czyli multiplayeru, grania z innymi graczami w Simsach pięć. Było już takie, tylko nie w Simsach jeden, dwa, trzy czy cztery. Było w innych Simsach, ponie-, Simsach, ponieważ właśnie nie tylko jest od jednego do czterech Simsów, jest masa Simsów, jest chyba szesnaście części, a to będzie siedemnasta część w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli Simsy pięć. Prawdopodobnie będą one, tutaj macie cenę dwieście czterdzieści złotych kosztować, te Simsy pięć. No i przywrócą tryb grania z innymi graczami. Yy, no. <clears throat> No i tak, no i po prostu widzowie, yy, to na samym początku będzie chyba dostępne też na komputery, mi się wydaje, a po roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, będzie to już spokojnie dostępne na konsolę, więc jak ktoś nie ma miejsca na dysku na komputerze, czy ma zbyt słab, zbyt stary po prostu komputer, to na konsolę po roku może sobie kupić. No i to. I przechodzimy do ostatniej gierki, czyli do gierki pio-, czwartej, słuchajcie, czwartej.
A jest to gra moja ulubiona na PlayStation, czyli Far Cry, ale mowa tu o Far Cry siedem, które właśnie wychodzi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Będzie to gierka Far Cry siedem, więc na pewno wszyscy fani Far Cry'a się zachwycą. Y, Far Cry siedem y, też fajna gierka. Y, No, tych gier oczywiście powstanie o wiele więcej, ale ja mówię tylko te najpopularniejsze gry. Więc y, oczywiście Far Cry siedem, które powstanie nie wiadomo kiedy też, ale gdzieś w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I będzie dostępna również na konsolę, a potem razem roku chyba w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie dostępna na komputery, a tak od razu w dniu premiery to na konsolę PlayStation pięć oraz na Xbox Series X S. No, więc jeżeli y, to tyle po prostu, więc jeżeli po prostu zostaliście tu do końca, to dajcie już teraz łapkę do góry i subskrypcję na tym kanale. Bardzo chętnie zapraszam do obejrzenia moich kolejnych materiałów. No i myślę, że takich filmów z twarzą wie-, będę nagrywał codziennie coraz, z każdym dniem coraz więcej. Więc zachęcam do subskrybowania mojego kanału, aby zobaczyć więcej odcinków z moją twarzą. E, I po prostu to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. E, a następnego odcinka wam już nie zdradzę, jaki będzie, ale to będzie po prostu niespodzianka. Kolejne takie fajne fakty czy ciekawostki. To też się zalicza tak do faktów taki odcinek. Muszę tutaj siedzieć na tej kanapie przez siedem minut i nigdy się tego nie spodziewałem, że na tej kanapie przez siedem minut będę nagrywał tutaj odcinek. Przez osiem minut nawet prawie. Więc to, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Yy, macie generalnie... Albo... Pff, dobra, nic już, nic, nic już. Chciałem coś powiedzieć, ale już zapomniałem. Więc to, to by było na tyle. No i co? Pa, pa.